Zapraszam na kolejny odcinek Astronewsów. Jeżeli ten format przypadł Wam do gustu, dawajcie znać w komentarzach. Zaczynamy! W poniedziałek dwudziestego czwartego stycznia kosmiczny teleskop Jamesa Webba osiągnął orbitę oddaloną od Ziemi o półtora miliona kilometrów. Przed wejściem na orbitę silniki teleskopu działały przez pięć minut i to pozwoliło na precyzyjne umieszczenie go w miejscu docelowym. Pierwsze zdjęcia z teleskopu zobaczymy najwcześniej za kilka miesięcy. Do tego czasu teleskop będzie przechodził kalibrację osiemnastu segmentów zwierciadła głównego. Czy Mars jest fioletowy? Najnowsze zdjęcia z powierzchni Marsa zrobione przez łazik Perseverance ukazują skład o fioletowym zabarwieniu. Zdjęcia zrobiono w kraterze Jezero, który powstał w wyniku uderzenia meteorytu. To nie pierwsze odkrycie tego typu. Wcześniej łazik Curiosity natknął się na takie skały w okolicach gór Mount Sharp. Skąd ten kolor? Ocenia się, że na Marsie znajdują się spore ilości hematytu, tlenku żelaza. Inne wersje mówią o pozostałościach po żywych organizmach. Jak jesteśmy już przy Marsie, to warto wspomnieć o najnowszych zdjęciach czerwonej planety opublikowanych przez NASA. Na jednym z kraterów widać powierzchnię przypominającą ziemską pustynię Saharę. Zdjęcie wykonała sonda Mars Reconnaissance Orbiter. W najbliższej nam galaktyce Andromedy może znajdować się czarna dziura. Niby nic nadzwyczajnego, ale to rzadki rodzaj czarnych dziur o tak zwanej masie pośredniej, a tych do tej pory odkryto niewiele. Wspomniana czarna dziura leży w gromadzie kulistej o numerze B zero dwa trzy myślnik G zero siedem osiem. Odkrycie czarnych dziur o masie pośredniej jest ważne, ponieważ może pomóc w wyjaśnieniu, jak czarne dziury o masach gwiazdowych stają się supermasywnymi czarnymi dziurami. W chorzowskim planetarium instalują nowy projektor gwiazd o nazwie Chiron trzy. Jest to najpotężniejszy z projektorów z gamy produkowanych przez japońską firmę GoTo. Nowy projektor zastąpi wysłużonego Zeissa. Chiron trzy wyposażony jest w technologię pozwalającą na wyświetlanie milionów gwiazd w wysokiej rozdzielczości. Na przykład będzie w stanie wyświetlić obraz Drogi Mlecznej składający się ze stu milionów pojedynczych świetlnych punktów. Śląskie planetarium ma zostać otwarte jeszcze w tym roku. Również Olsztyn chce zainwestować w planetarium i obserwatorium astronomiczne. Władze miasta chcą przeznaczyć około trzydzieści milionów złotych na wymianę projektora gwiazdowego, stworzenie interaktywnej wystawy z dziedziny astronautyki i meteorytyki oraz instalację habitatu księżycowego. W londyńskim British Museum będzie można zobaczyć najstarszą mapę gwiazd na świecie. Dysk z Nebry, który odkryto w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, a jego wiek szacuje się na trzy tysiące sześćset lat, zostanie zaprezentowany na wystawie The World of Stonehenge. trzydziestocentymetrowa mapa ma kształt krążka z niebiesko-zielonej patyny i ozdobiona jest złotymi symbolami słońca, księżyca i gwiazd.
Australijscy naukowcy odkryli dziwny wirujący obiekt, który co osiemnaście minut wysyła sygnał radiowy. Badacze nie wiedzą jeszcze, co to jest, wiadomo jednak, że obiekt oddalony jest od Ziemi o jakieś cztery tysiące lat świetlnych. Wstępne hipotezy wskazują, że może być to biały karzeł, czyli pozostałość po wygasłej gwieździe lub coś w rodzaju gwiazdy neutronowej. Sonda Solar Orbiter przeleciała przez ogon komety Leonard. Nie była to planowana misja. Podczas przelotu przez warkocz komety sonda Solar Orbiter znajdowała się blisko Ziemi, ponieważ wykonywała manewr asysty grawitacyjnej, by zbliżyć się do Słońca. Naukowcom udało się zebrać informacje o składzie i polu magnetycznym ogona komety. Antarktyda pełna jest nieodkrytych meteorytów, a naukowcy opracowali właśnie system pozwalający na wskazywanie, gdzie znajdują się meteoryty, a pomaga w tym sztuczna inteligencja. Antarktyda posiada sześćset stref, gdzie można znaleźć meteoryty, a według badaczy pod lodem może być ukrytych nawet trzysta tysięcy kosmicznych skał. Wystartowała dziesiąta edycja jedynego w Polsce międzynarodowego konkursu astrofotograficznego. Konkurs odbywa się już od dziesięciu lat. W tym roku prace można wysyłać w trzech kategoriach: obiekty głębokiego nieba, obiekty Układu Słonecznego oraz astrokrajobraz. Organizatorem konkursu jest Hewelianum. Prace można zgłaszać od dwudziestego ósmego stycznia do dwudziestego siódmego kwietnia. Wyniki poznamy piątego czerwca. Przy długich podróżach kosmicznych mają pomóc wiewiórki. Naukowcy z Uniwersytetu w Montrealu wskazują, jak organizmy wiewiórek z gatunku susłołuch plamkowaty potrafią zredukować prawie do zera ilość energii wykorzystywanej podczas hibernacji. Zwierzęta te nie tracą wtedy masy mięśniowej. Wykorzystanie podobnych mechanizmów u ludzi mogłoby zminimalizować utratę mięśni podczas długich podróży w warunkach obniżonej grawitacji. Obecnie astronauci nadrabiają braki ćwiczeniami, ale podczas długich misji na Marsa może to być niemożliwe. NASA znów rozdaje pieniądze, tym razem na kwotę tysiąca dolarów mają szansę ci, którzy prześlą do NASA ciekawy pomysł na poradzenie sobie z kosmicznymi odpadami. Jak podkreśla NASA, nie oczekują oni konkretnego projektu, wystarczy sam pomysł, który wydaje się być logiczny i możliwy do zrealizowania. Rakieta Falcon dziewięć uderzy w Księżyc. Stanie się to czwartego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Po latach swobodnego orbitowania w kosmosie trajektoria orbity Księżyca i Falcona dziewięć przetnie się, w efekcie czego dojdzie do zderzenia. Niestety samego uderzenia nie będziemy mogli oglądać, bo Falcon grzmotnie w ciemną stronę Księżyca. Nadzieja jednak w satelitach okrążających srebrny glob. Im bliżej do uderzenia, tym dokładniej będziemy znali jego miejsce, więc i szanse, że uda się skierować nasze satelity do precyzyjnego zarejestrowania impaktu, są większe. Drugi człon rakiety, Falcon dziewięć, waży około cztery tony i uderzy w Księżyc z prędkością dwa i pół kilometra na sekundę. Ostatnia misja Starlink o numerze G cztery sześć doprowadziła do przekroczenia granicy dwóch tysięcy satelitów z konstelacji Starlink na orbicie. Według wyliczeń na orbitę trafiło do tej pory dwa tysiące czterdzieści dziewięć satelitów telekomunikacyjnych od firmy SpaceX. Dla przypomnienia, docelowo na orbitę ma trafić dwanaście tysięcy satelitów Starlink, a SpaceX już stara się o pozwolenie na kolejne trzydzieści tysięcy w ramach kolejnych generacji.
Oman zamówił od polskiej firmy Sat Revolution satelity do badania głębokiego kosmosu. Umowa zakłada wyprodukowanie satelitów oraz ich obsługę. Misja ma wystartować jeszcze w tym roku. Satelity na orbitę dostarczy firma Virgin Orbit za pomocą rakiety Launcher One. Start odbędzie się na półwyspie Lizard w Wielkiej Brytanii. Niemieckie władze dopiero teraz ujawniły, że w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zatrzymały szpiega, który wykradał informacje o europejskim programie rakietowym Ariane. Zatrzymany jest obywatelem Rosji, pracował dla Bawarskiego Uniwersytetu. W zamian za przekazywanie tajnych danych dotyczących rozwoju rakiety Ariane otrzymał od służb rosyjskiego wywiadu około dwa i pół tysiąca euro. Firma Boom Supersonic planuje jeszcze w tym roku przetestować prototyp naddźwiękowego samolotu, który umożliwi podróżowanie z prędkością ponad dwa tysiące dwieście kilometrów na godzinę. Według Boom Supersonic ich samolot doleci z Nowego Jorku do Londynu w czasie krótszym niż trzy i pół godziny. Cechą charakterystyczną nowych samolotów ma być zerowa emisja C O dwa. Samolot nazywa się Overture i na pokład zabierze do dziewięćdziesięciu pasażerów. Rosjanie jeszcze w tym roku chcą być na Księżycu. Misja Luna dwadzieścia pięć wystartuje dwudziestego czwartego lipca, a po czterech dniach dotrze do Księżyca. Tym samym Rosja dołączy znów do walki o podbój kosmosu. Rosjanie planują wylądować na Księżycu w okolicach krateru Bogusławskiego. SpaceX w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym wystrzeliło trzydzieści dwie rakiety, a na ten rok planują pięćdziesiąt dwa starty. To oznacza, że średnio co tydzień Elon Musk wyśle w kosmos jedną rakietę. Czy ambitny plan powiedzie się? Przypomnijmy, że na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy zakładano czterdzieści osiem startów, a wykonano i tak rekordowe trzydzieści dwa. W tym roku NASA zaprezentuje załogę misji Artemis dwa. Poznamy nazwiska czterech astronautów, którzy w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym przelecą nad ciemną stroną Księżyca. Docelowe misje Artemis zakładają lądowanie człowieka na Srebrnym Globie, ale ten etap planowany jest dopiero przy okazji misji Artemis trzy. Przypomnijmy, że przed nami jeszcze bezzałogowa misja Artemis jeden.